Cześć, witam Was na moim kanale. Cześć, mam na imię Amelia i jestem specjalistką testowania oprogramowania. Od lat pracuję w branży I T, działam też w community testerskim i ogólnie w community technologicznym, często bywając na różnych konferencjach w roli prelegentki, wypowiadając się na tematy z pogranicza I T, psychologii, na tematy nieco bardziej miękkie. Moją pasją są języki obce. Znam trzy języki obce, pracowałam już w branży po angielsku i po francusku i chciałabym pomóc profesjonalistom I T. Pracuję na co dzień w dużym międzynarodowym projekcie, w którym językiem komunikacji jest angielski i widzę, jak wielu specjalistów mierzy się z problemami, ze zbyt niskim poziomem angielskiego, żeby się swobodnie wypowiadać, żeby awansować, żeby chodzić na konferencje technologiczne. Dlatego chciałabym pomóc Wam. Na podstawie mojego doświadczenia chciałabym dzielić się z Wami wiedzą o angielskim, więc zaczynajmy. Dzisiaj chciałam nawiązać do czegoś pozornie bardzo prostego, czyli jak opowiadać o automatyzacji testów po angielsku. Temat wydaje się banalny, no bo w końcu automatyzacja testów, jeśli jesteś testerem, testerem automatyzującym, to zapewne znasz już słownictwo związane z tym tematem, prawda? Zauważyłam, że czasem testerzy Q A mają problem z opowiadaniem o automatyzacji po angielsku, że nie wiedzą, jak powiedzieć automatyzacja. Dlatego dzisiaj wyjaśnimy sobie kilka słów. Nawet nie tak dawno temu słyszałam, jak ktoś zamiast test automation mówił test automatization. Słowo automatization jest podobne do polskiego automatyzacja, więc na zasadzie analogii niektórzy używają tego słowa. Jednak nie jest to poprawne słowo, żeby mówić o automatyzacji testów po angielsku. Słowo automatization może być używane w pewnych kontekstach, ale o tym powiem na sam koniec tego filmiku. Więc generalnie mówimy test automation. I pamiętaj, że na początku jest dźwięk O, że to nie jest automation, tylko automation. Jesteśmy przyzwyczajeni, że po polsku mówimy A U, au, auto, ale po angielsku, jeśli mamy coś zaczynającego się od auto, no to mamy ten dźwięk O. Więc to jest rzecz, która sprawia czasem problem Polakom. Kolejna rzecz to czasownik automatyzować. No i tutaj e, mamy czasownik to automate. Znowu ten dźwięk O na początku i możemy powiedzieć na przykład I automate software tests. Zautomatyzowane przypadki testowe to będzie automated test cases.
I tak dalej, i tak dalej. Oczywiście z czasownika automate możemy używać w wielu kontekstach. Chciałabym jeszcze wspomnieć o tym, jak powiedzieć tester automatyzujący. I nawiązać trochę do takiego problemu w nazewnictwie, bo po polsku często niektórzy mówią tester automatyczny, co nie jest poprawne. Fajnie to widać na przykładzie angielskiego. Tester automatyzujący to jest automation tester. To nie jest na przykład automated tester czy automatic tester. No bo gdybyśmy mieli takie słowo tester automatyczny, no to nie byłby to właściwie człowiek, tylko to by znaczyło, że to jest jakiś robot, który automatycznie wykonuje jakieś akcje w sposób zupełnie zautomatyzowany, ale to nie ten człowiek jest zautomatyzowany, to on automatyzuje testy. Dlatego tester automatyczny nie jest poprawnym wyrażeniem i poprawny jest tester automatyzujący, po angielsku automation tester. I zaznaczę jeszcze, że ja, ja nie mówię tego, żeby jakoś wprowadzić w zakłopotanie osoby, które, którym zdarza się powiedzieć tester automatyczny. Ja wiem, że to jest często używane wyrażenie, często niestety w ogłoszeniach rekrutacyjnych i ludzie mogli się jakoś bezwiednie przyzwyczaić do tego, że, że tak się mówi, więc yy, nie szkanuję absolutnie kogoś, kto kiedykolwiek tak powiedział, ale myślę, że jednak warto rozmawiać o tym i uświadamiać, jaka forma jest poprawna i może warto świadomie jej zacząć używać. Tak więc pamiętajmy, automatyczny może być ekspres do kawy czy pralka, może być automatic, ale człowiek może być automatyzujący, bo to my automatyzujemy. Co ciekawe, może kiedyś wejdzie jakieś A I, które właśnie będzie takim automatycznym testerem i ono będzie faktycznie, można by powiedzieć, automatycznie testowało. I jeszcze na sam koniec chciałam e, powiedzieć o tym automatization. E, znalazłam w internecie kilka wątków, według których słowo automatization istnieje, ale jest trochę problem z tym słowem. Nie ma go w głównych e, słownikach, e, w słowniku Cambridge czy Oxford, do których szukałam. E, wielu native speakerów pisze na forach, że się z nim nigdy nie zetknęli, więc myślę, że jest to jakieś bardzo niszowe słowo, a być może jest to nawet słowo, że tak powiem, wynalezione przez osoby, które nie są native speakerami. Bo Polacy i wiele innych narodowości mają ochotę utworzyć to słowo automatization od automatyzacja, podczas kiedy to jest automation. Więc generalnie to słowo może istnieje, może nie. Trudno mi wypowiadać się ostatecznie, czy uznać to słowo w ogóle za, za prawidłowe, istniejące, ale nawet jeśli ono istnieje, no to raczej powinniśmy używać automation, bo to jest mainstreamowe, na pewno poprawne słowo używane przez e, większość ludzi na świecie, z tego co mi wiadomo, na określenie automatyzacji testów. No i jeszcze ciekawostka na sam koniec. Jest jeszcze takie słowo jak automatyzm. Automatyzm.
No i to słowo może występować w bardzo specyficznych kontekstach, nie w I T. Może ono występować jako termin medyczny, jakieś takie odruchowe czynności, na przykład podczas ataku padaczkowego. Może też to słowo występować w języku prawnym i w języku prawnym ono oznacza takie czynności wykonywane bez kontroli woli. Nie będę się na ten temat rozwodzić, bo nie jestem specjalistką w tych dziedzinach. No natomiast warto pamiętać, że to, to nie jest słowo związane z branżą I T i w tej branży w żadnym kontekście raczej go nie użyjemy. Jest wiele innych pojęć związanych z automatyzacją testów. Jeśli na przykład będziecie się uczyć zagadnień z sylabusa I S T Q B, Test Automation Engineer, to tam będzie tego dużo. Będzie Test Automation Framework, Test Automation Architecture, Solution i tak dalej, i tak dalej. Gdybyście chcieli film na temat tego sylabusa, dajcie mi znać. I trochę takich może bardziej szczegółowych terminów. No i dajcie mi znać, czy wiedzieliście, jak się mówi automatyzacja. Być może dla niektórych to jest oczywista wiedza, ale wiem, że są też osoby, którym taka powtórka dobrze zrobi, bo nie były pewne, jak to powiedzieć po angielsku, bo na przykład pracują w polskich firmach. Także powodzenia z angielskim, dajcie znać, jak Wam się podobają te treści i o czym byście chcieli następnym razem posłuchać. Cześć!